Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie i dzisiaj z łazienki, ale przyszłam zrobić sobie właśnie makijaż. Jest godzina 8:30, jesteśmy już ogarnięci po śniadaniu, chłopaki oglądają kolejną część hotelu Transylwania, a ja stwierdziłam, że skorzystam z tego, że mam taką chwilkę dla siebie, przyjdę się z Wami przywitać i od razu zrobić sobie makijaż. I ogólnie plan na dzisiaj mam taki, żeby jechać z dzieciakami na kryty plac zabaw, bo powiem Wam, że pogoda na dworze jest niefajna. Co prawda jest 9 stopni na plusie, ale wieje straszny wiatr, do tego ma być jeszcze deszcz. Co prawda już teraz pada przelotnie, ale po południu zapowiadają już całkowicie deszcz, także no na dwór nigdzie nie wyjdziemy, żeby się pobawić, czy na ogródku, czy na placu zabaw, także właśnie pomyślałam, że Kryty plac zabaw będzie idealną opcją na spędzenie razem aktywnie czasu. Dzieciaki będą zadowolone, wybawione, wymęczone, także na tym, co mi najbardziej zależy. Więc mam nadzieję, że uda się to zrobić. Chciałam też podjechać do polskiego sklepu, żeby zrobić takie pierwsze zakupy przedświąteczne, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak na razie idę się ogarniać i nie przedłużając, zapraszam Was na kolejny wspólny dzień razem z nami.
Ale nam się zrobiła pogoda, patrzcie na to, się rozpadało.
Mama, patrz. Ej. Mama.
Nie ma motora, ale robi się pogoda, słoneczko wychodzi. Ojciec, co robimy? Co robimy?
Patrzę na bajkę.
<laughs> Ogarniamy się.
Patrz na bajkę.
Ogarniamy się.
Ogarniamy się.
Bo leci Kung Fu Panda.
<laughs> Zaraz ci zrobimy Kung Fu Panda. O, słuchajcie, pogoda nam się zaczyna robić. Przestało padać, wychodzi troszeczkę słoneczko. Ale co dalej? To nie mam pojęcia, jak na razie idę robić obiad. I będziemy myśleć, bo nikomu się jak na razie nie chce z domu wychodzić.
I nasz dzisiejszy obiadek gotowy. Może nie wygląda zbyt pięknie, ale uwierzcie mi, że naprawdę jest pycha. Także idziemy jeść. I kochani, przed chwilką skończyłam swoją pracę. No i tak jak Wam mówiłam wcześniej, mieliśmy z dzieciakami jechać na ten kryty plac zabaw, ale okazało się, że mojego męża tak głowa rozbolała, że leży teraz w łóżku i powiedział, że on nigdzie nie jedzie. Także zostajemy w domu. No, na plac zabaw normalny też nie pójdę, bo pomimo tego, że świeci słoneczko, to słuchajcie, tak wiatr wieje, że momentami chcę głowę urwać. Ja teraz jestem chwilowo z psami na ogródku, ale psy też nie są zbyt chętne, żeby tu jakoś wybitnie siedzieć, także załatwię się, uciekamy do domu, ale ja muszę iść do sklepu, bo pokończyły mi się niektóre rzeczy, więc muszę iść na malutkie zakupy, także tylko ogarnę tutaj psy, ubieram się i lecę. Wychodź.
Tutaj.
Dziękuję. Chodź, tu, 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 tu. No i idziemy z Antosiem do sklepu. Szymon poszedł na drzemkę, także tata go pilnuje. Antoś nie chciał zostać w domu, także ja go biorę ze sobą. Słuchajcie, to jak wieje, to jest jakaś masakra. Najchętniej zawinęłabym się z powrotem do domu. Nie, Antoś?
Tak.
Strasznie wieje, nie?
Tak. Bo oczach mi razi.
No a po oczach cię razi?
Tak.
No słyszycie, tak wieje, że Antosia po oczach razi. Ale no powiem wam, że jakby nie ten wiatr, to byłoby naprawdę mega przyjemnie. Także szybkie zakupy, wracamy do domu. I moi drodzy, wróciliśmy właśnie ze sklepów, także pokażę wam teraz, co kupiliśmy. Zaczniemy sobie od Aldika. I w Aldiku wzięłam sałatę lodową, powiem wam, że taka dość ładna, także jedną. Dalej wzięłam dwa mleczka kokosowe, lody standardowo. Do tego, teraz uwaga, jedna paczka, druga, trzecia i czwarta. 4 paczki chipsów. Proszę bardzo. Szaleństwo, co?
Ale jest promocja, więc skorzystałam z niej. Do tego paczka winogronu białego. Dwie paczuszki mojej szyneczki wędzonej. I do tego dwie czekolady Milki karmelowe. I to są całe zakupy z Aldika, a Jezus, w Jumbo to jest, słuchajcie, mało, a ciężko. Kupiliśmy też pampersy, ale obowiązkowo papryczka, ogórki, dalej trwa promocja, więc wzięłam. Do tego sok na wodę, ten, który najbardziej lubimy poza malinowym, ten jest, słuchajcie, super. Jest mega słodki, jest mega wydajny. Dalej, co ja tutaj mam? Oczywiście moją kawkę. Wzięłam też wino. Mój mąż chciał sosy, więc wzięłam mu dwa takie. Były akurat w promocji 1+1, więc się opłaca. Kulki orzechowe w czekoladzie. Mleko. <clears throat> Dwie karmy. I do tego kole. I to są moje całe dzisiejsze zakupy. A poszłam tylko po karmę, kole i pampersy. No a wyszło jak zawsze, także ja to teraz chowam i idę do moich chłopaków. I sytuacja wygląda tak, że wyszłam z dzieciakami jednak na plac zabaw tutaj koło domu, bo mój mąż stwierdził, że jemu się nie chce jechać, a że zrobiła się pogoda, wyszło troszeczkę słoneczko, jest fajnie. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. To stwierdziłam, że idziemy chociaż na paręnaście minut, żeby się dzieciaki pobawiły. Ja wiem.
Dzieciaki się chwilę pobawiły i wracamy już do domu, bo Antoś stwierdził, że jest mu jednak troszeczkę chłodno. Słuchajcie, zrobiła nam się pogoda, jak widzicie, wyszło słoneczko, ale wydaje mi się, że to tylko na chwilę, ale popatrzcie, tak wieje, że poprzewracało tutaj krzesła. Także no, nie ma za dobrze. Cały czas pada. Ojejku. Wróciliśmy z tego placu zabaw, dzieciaki się położyły, oglądając bajkę, zasnęły, jak widzieliście. Także teraz sobie z mężem siedzimy, chillujemy, <laughs> oglądamy dalej tą bajkę, bo powiem Wam, że ta pogoda jest naprawdę niefajna, jest tak zimno, takie to wiatrzysko jest wstrętne, że to jest jakaś masakra, takie przeszywające. Więc ja jestem teraz chwilowo na dworze tylko po to, żeby wypuścić psy, co by się załatwiły i uciekamy za chwilę do domku. I moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że taki totalnie luźny, domowy vlog z kanapy dosłownie Wam się również spodoba. Zaplanowałam sobie bardziej aktywny dzień, niestety nic mi z tego nie wyszło, także mam nadzieję, że na raz następny spędzimy naprawdę aktywnie czas, że przede wszystkim będzie pogoda, bo to, co jest teraz, to jest totalna masakra. Pomimo tego, że się starałam, żeby było fajnie, niestety nic z tego nie wyszło, także mam nadzieję, że na raz następny będzie pogoda, że spędzimy aktywnie czas. No i bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapeczkę, komentarz i widzimy się już niedługo w nowym filmie. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa!